Serdecznie się z Państwem witam. 20 sierpień 2023 rok. Jestem przy kolejnych ulach. Przy kolejnych ulach. Ach, panowie, narobię wam smaka. O, patrzcie się, patrzcie się, patrzcie się. Co to za drapieżnik? Będzie próbował mnie zaatakować. Myślę, co mi tak stuka, a to ten chodzi po blasze nad płotem. <clears throat> No i teraz, proszę Państwa, zobaczę, co tu jest. To jest też super miodna rodzina. Ale tu w tym ulu, w tej rodzinie była taka sprawa, że wsadziłem końcem maja nowe ramki do gniazda, 6, i matka nie podjęła na nich czerwienia. No i była totalna klapa z rodziną. Zobaczymy, co tu jest. Och, rodzina słabiutka. Także przykończyłem rodzinę konkretnie. No tu będzie problem z wyjęciem tego korpusu. Niestety muszę... <clears throat> Nie wiem, czy tu nawet jest rodzina. Tu nie ma nic. Coś niespotykanego, proszę Państwa. Tak miodna rodzina. Tak miodna rodzina. Tak miodna rodzina. Tragedia, to jest tragedia. Proszę Państwa, to jest tragedia. Teraz muszę pójść po tym.
Drodzy Państwo, to jest tragedia. Tak miodna rodzina sobie nie poradziła. Tylko z takiego powodu, że była dość długa luka bez konkretnego czerwiu. Nie dały rady odbić. Zobaczymy, co w gnieździe. Czy tą rodzinę trzeba karmić? Czy ma coś w gnieździe? I takie są, drodzy Państwo, różne oblicza pszczelarstwa. Świetna rodzina. No tu wianuszki w gnieździe są. Tak, są wianuszki w gnieździe. No to i tak, że nie trzeba karmić, bo się bardzo przestraszyłem. Tak, w tym ulu na wylotku. No i gniazdo jest lane. W tym ulu na wylotku raz było parę pszczółek zdeformowanych lekko, ale później tego nie obserwowałem, nie zauważyłem. No pszczoły leją, pszczółki leją. No i jest ładna, młoda, zgrabna pszczoła. Drodzy Państwo, są miseczki matecznikowe. A jeszcze z jedną ramkę zobaczę. Także w tej rodzinie te puste półnadstaweczki, korpusy górne mnie przeraziły. No jest lanie międzygniazdowe, jest pszczoła młoda. Bynajmniej na tą chwilę nie widać. No i dużo miseczek matecznikowych. Prawdopodobnie może tu pójść wymiana matki.
No, młoda pszczoła zdrowa, że się tam przytrafiły jakieś pszczoły z mniejszymi odwłokami, bo skrzydełka miały, no to niestety wejdzie ze dwie warozy w jedną komórkę i robotę zrobi czerwiowi. No i tak wyjątkowo, drodzy Państwo, musiałem zaglądnąć do gniazda, bo mnie przeraziła ta sytuacja, że w rodzinie nie ma zapasów. No ale na szczęście podkarmiać nie trzeba. Och, na szczęście podkarmiać nie trzeba. No i ten ekranik, który ogranicza wielkość ostatniej komórki na ramce, żeby się tam waroza nie rozmnażała. No i zakładam to. No niestety, tu już jest planowana cicha wymiana matki i na pewno to nastąpi. Na pewno to nastąpi. On dziwny ciężar tej półnadstawki. Zobaczymy z tego końca. No proszę Państwa, no z tego końca mają. Widzicie? Ona mi inaczej gromadzi. W pośpiechu, o, nie mają z tego końca. W pośpiechu nie zauważyłem, bo bym przecież nie grzebał. Ale się nic nie stało. Dopiero rodzina pszczela ruszyła w górę, mimo że nawłok jest dawno kwitnięty. I tak całkiem przypadkiem, drodzy Państwo, zaglądnąłem na dno ula. Na dno ula zeszło mi prawie 9 minut przy tej operacji. Tu te szmateczki. No i proszę Państwa, tak to czasem wygląda.
Nic tak człowiekowi dobrze w życiu nie wyjdzie jak włosy z głowy. To się teraz potwierdziło. A tu mam też super miodną rodzinę, która była bardzo mocno przygłodzona. Osypała się biedaczysko. Był bardzo duży ubytek pszczół. Jak ona sobie radzi? Jak ona sobie radzi? Widzicie? Nie ma pszczół. Ach, puściutko. O, tu jest ciekawie. Tu w tym ulu nie ma pszczół. No i mało tego pokarmu. Psia kość. Pytanie. No i nie ma pokarmu. I pytanie, czy jest matka? Ona sobie ładnie lata. No nie ma. I drodzy Państwo, tu może być problem z matką. Tu może być problem z matką. I muszę zaglądnąć do gniazda. A pszczelarz nie zawsze ma ochotę do tak szczegółowej penetracji gniazda. Tu jest duża przestrzeń międzyramkowa. Może pszczoły wybrały sobie miejsce pod ramkami do siedzenia. No zobaczymy. Tu odsunę tą ramkę. I czy jest czerw, czy nie ma. Proszę Państwa, ten ul to tak funkcjonuje jak taki malutki odkładzik u pszczelarzy. A ile miodu z niego można wziąć? Więcej niż z warszawskiego zwykłego. No jest czerw. Jest robota trutowa. Pięknie wszystko zalewają. Tak jakby to nektarowanie się teraz dla pszczół otworzyło. Tak to wygląda, drodzy Państwo. Także dzisiaj w niedzielę z rana zaszalałem. Ach. Tak jakby to nektarowanie dopiero teraz się otworzyło. Ładnie to wszystko pozalewane. Ach. No może sobie poradzą. Zobaczymy.
I tu w tym ulu akurat, proszę Państwa, ta rodzina pszczela, <clears throat> ona w miodni nie siedzi, bo nie ma miodu, nie ma roboty, ale siedzi pod ramkami, bo tam jest duża przestrzeń podramkowa i tą przestrzeń po prostu zatyka. I tak, proszę Państwa, wygląda z tymi pszczołami. No jeszcze jest miejsce na karcie w tej chwili. Drodzy Państwo, jeszcze jest miejsce na karcie. Zobaczymy następną rodzinę. Zobaczymy następną rodzinę. Jak ona się ma. To nie jest rodzina miodna. W miarę poprawnie egzystuje. O kurde. O kurde. No, nie idzie tego rozwalić. Drodzy Państwo, nie idzie tego rozwalić. Ula. Listewki. Proszę Państwa, nie ma szans tego ruszyć. O pieprze. Zobaczymy tu do góry. I to wszystko. No nie ma szans. Nie ma szans tego ruszyć. Tu trzeba będzie chyba ełkę wziąć, żeby ten korpus wyrwała. Tak, to jest puste. No u dołu ładnie są obsiadane i są plastry pobielane. No jest nadzieja, że tam coś musi być. On nie da rady. Choćbym chciał, to pokazał. I tak, drodzy Państwo, czasem bywa, że mimo szczerych chęci człowiek nie da rady. No, w tym nagraniu serdecznie się z Państwem żegnam.